A czemu dzisiaj nie chcesz przyjechać?
To ja jutro do was za, zajadę.
A jak chcesz, to przyjedź na stale.
Ale ja teraz dopiero się rozebrałem, całe te, kurwa, cały zmokłem, kurwa. A On wypuścił.
To weź się, ubierz się, nowe czyste ubranie, ciebie weźmie, będziesz czy- sucho czysty.
Ja jutro zajadę.
Nie, ja chcę dzisiaj.
Ja byłem, musiałem cztery miesiące te faktury, nie faktury, całe te wszystko musiałem po...
Słuchaj, przyjedź dzisiaj. Wojtek, ja cię proszę.
Nie, nie, dopiero przyjechałem do domu, muszę kurczaka zjeść. Ja teraz obiad jem, kurczaka kupiłem pół i...
Słuchaj, to ja przyjadę do ciebie. Powiedz w jakim hotelu jesteś.
Dobra, nie będę mówił, bo będziecie wszyscy zaraz.
Nie, ja tylko podjadę sam taryfą, wyjdziesz i porozmawiamy, porozmawiamy w recepcji.
Ja jutro zajadę.
Nie, Wojtek, ja chcę do ciebie dzisiaj.
Porozmawiamy normalnie.
Wojtek, ja chcę do ciebie dzisiaj. Bardzo proszę.
A jak się czujesz? Dobrze się czujesz?
Źle, źle, moje zdrowie, źle, źle, źle,
Płacz. Ja jutro zajadę do was.
źle, źle, źle.
Tak.
Ja z***ę zaraz.
Ja jutro zajadę do was.
Porzuciłeś mnie, żebym ja... Ja wiem, gdzie jesteś.
Ja nie chcę, żebyś ty... Ja to tobie życie ratowałem, ale ty ja... Ja chcę, żebyś ty żył jak najdłużej.
Jak ja powołam się na ciebie, to wyjdziesz na dół?
Wyjdę.
Ale jak ja powiem, powiem że Wojtek S tu mieszka, to wyjdziesz do mnie?
No wyjdę.
Tylko portki zmienisz.
Co?
Portki.
Zmienię. Cześć, zaraz się przebieram i jadę do ciebie, dobra?
Dobra.
Dobra, na razie.
No do, do pokoju wyjdziecie.
Dobra.
Bo deszcz pada.
Dobra.
Dobra, dobra, na razie.
Na razie.